Siema wszystkim. Będziemy składać dzisiaj biurko gamingowe dla Darii. No i zobaczymy, jak mi wyjdzie. Tutaj mamy elementy już i blat. Już troszeczkę porozkładałem sobie rzeczy. Tutaj mamy jeszcze takie elemenciki. No i lecimy. Zaraz będziemy szli instrukcją. No, instrukcja taka trochę, no, trochę taka, kurczę, lekko mówiąc, sporo, jak na biurko z blatem. No ale spróbujemy to skręcić. Jakieś biurko Lab E-MOVE. No to lecimy. Pierwszy element, pierwsza stópka. Musimy przykręcić do tego śrubeczki. Teraz druga noga. Drugą nóżkę skręcamy. Tą z silniczkiem. Jeszcze dwie śrubeczki. Następny etap to rozkręcenie takiego elementu. I tutaj musimy śrubeczki odkręcić. I tutaj też. I tu, i tu. Śrubeczki poodkręcać, żeby można było rozszerzyć stelaż. No, można rozszerzyć ile się chce. Tylko teraz pytanie, na jaką długość to trzeba rozszerzyć, bo nie mam pojęcia. No. Następny etap to to, co rozkręciliśmy ten element. Trzeba tutaj przykręcić śrubami takimi. I tutaj dwa. I tutaj też dwa. Trzeba poprzykręcać i hej, nie. Tak powiem. No. Zobaczymy. Dalej lecimy. Następny element to siłownik obrotowy, z tego co widzę. I o ile tutaj nie ma problemu, bo się go po prostu wciska i dokręca nimbusa, o tyle tutaj muszę wsadzić to. A to jest ruchome. I teraz muszę to tam wsadzić, żeby było równo i żeby weszło tak samo z takim żłobieniem. Ale widzę, że tutaj pisze, że można rotate by this direction, także możemy to trochę przekręcać, żeby nam się tutaj krzyżak idealnie wszedł w to. No zobaczymy. Taki mały update widzę. Nie wkładać tamtego pierwszego, tylko pierwsze sobie to przycelować i sobie O, wsadzić do końca, a że tu się rozciąga, to potem sobie trafić tutaj. O, i finalnie to tak wygląda. Śrubeczka przykręcona. To elegancko weszło, jak ta obrączka, łącznie z tą obrączką. No i na razie dalej. Jeszcze taka mała uwaga do tego. O ile tu można rotować w takim kierunku, o tyle tego na razie nie dokręcać, dopóki, że tak powiem, nie będzie blat na szerokość odpowiednią, bo nie wiemy, jaka tu ma być szerokość, nie? Dopóki blatu nie będzie. Także to dopiero na szarym końcu przykręcić, bo jak to przykręciłem trochę, to potem to już się nie dało ruszyć. W sensie w tą stronę nie dało się już ruszyć. Także taka mała uwaga, że to dokręcę dopiero później, bo na razie nie wiem, jakiej wielkości ma być blat, szerokości, nie? Nie wiem. Następnie na dwie śrubki z każdej strony będziemy dokręcać ramiona. Ogólnie widzę, że jest tutaj zakres regulacji dosyć duży, także tak to będzie dokręcone na dwie śrubeczki docelowo. Ale tutaj z tej strony, teraz położę, żeby to nie upadło, ale tu z drugiej strony już dokręciłem, ale nie do końca, zostawiłem luz, dlatego że widzicie, tutaj jest mały zakres regulacji, malutki, nie? Więc dopóki nie przykręcę blatu, tego też nie dokręcam do końca, bo to mi się troszeczkę przesuwa. I drugi blat, drugie ramię analogicznie tak samo, nie do końca, bo jest tu zakres regulacji, żeby weszło w to dziurki idealnie. Po prostu, no. Teraz zaraz będziemy już zajmować się blatem. No i bardzo miło, że tutaj dali napis. Prawa strona. Zaraz spróbujemy to jakoś poustawiać, żeby dało się. Tylko nie widzę otworów montażowych. No to może być ciekawe. No ale zobaczymy, co dalej. No udało mi się to położyć. Ale kurde, jest to mega, mega ciężkie. Dla jednej osoby, uwierzcie mi, jest to strasznie ciężkie, żeby to delikatnie położyć. Tylko co mnie zastanawia teraz bardzo, jak ja to mam założyć, żeby to było równo. Tu nie ma żadnych otworów, nie ma nic. Po prostu patrzę na instrukcję, nie mogę do tego dojść. Wychodzi na to, że no nie wiem, ten rozstaw, jak ja to mam rozumieć, ten rozstaw? Czyli ten rozstaw na zasadzie na oko, tak? W końcu urodziliśmy się z oczami, więc mamy robić na oko, tak? Nie wiem, czyli będę musiał to przykręcić na oko.
No świetnie. Zobaczymy, czy uda mi się to dopasować. No. I jeszcze tak dodam, że już wiem, dlaczego dali, żeby dokręcić je od razu. Dlatego, że tu nie ma otworów żadnych montażowych. <laughs> Jeszcze takich rzeczy nie widziałem. No ale nie ma otworów montażowych, więc dokręcę te śruby jeszcze tak mocniej. Trochę podniosę, ulżę sobie, dokręcę je, czyli dokręcajcie to jednak wcześniej, bo normalnie <laughs> będzie ząg, nie? Bo i tak nie ma otworów montażowych. Kolejny element, który muszę jeszcze założyć, to ma tam wejść, dokładnie mówiąc. Niby ma otwory montażowe, ale w instrukcji nie ma nic o tym, tylko wystarczy tam wcisnąć, na to wychodzi. Że jak to założyłem, to sobie sprawdziłem już z tym silniczkiem, bo tam jest taka gąbka, taka gąbeczka i trzeba tą gąbeczkę, no on siedzi w tej gąbeczce. Także sprawdziłem, czy to na pewno tak, czy to na pewno w ten sposób. Także tu musi być gąbeczka po tej stronie. No. No i teraz mi się pojawił nowy problem. W momencie, kiedy chcę rozszerzyć sobie tutaj, żeby dopasować do blatu, tu mi kurde bolec przecie wyszedł, nie? Więc kurde to zakładanie bolca wcześniej no nie do końca jest dobre. <laughs> Oh my god. Udało mi się to w końcu wyrównać. Zajęło mi to kupę czasu, z pół godziny co najmniej, a sposobem była miarka. Wziąłem sobie, po prostu wymierzyłem 7,5, 7,5, tutaj prawie 10, tu też prawie 10, tutaj też, no i tutaj 7,5, tu 7,5 i tu prawie 10. Prawie 10 jest. No, powiem Wam, że tym sposobem zrobiłem, żeby to było równo. No bo nie ma nic, żadnych otworów montażowych, zero. Działamy dalej. Ludziki, następnym etapem jest skręcenie tego. Tu dwóch śrub i tu dwóch śrub. I dokręcenie tego. Kiedy oczywiście sprawdziliśmy, że tam dokładnie weszło do końca. Teraz jak to zrobić, żeby to było równo też, nie? Żeby tam, no bo to nie widzicie, jak to daleko idzie, no nie? Nie widzicie, jak to daleko idzie. Tu są takie dziurki. Jak się przyjrzycie mocno, to widać, jak tam przechodzi ta listwa. Jak przejdzie z obydwu stron, jest ok, dokręcamy. Zaczął się następny etap, czyli najgorszy, dokręcanie śrub.
No i to już nie wiem, czy śrubokrętem, czy wkrętarką, niby narysowana wkrętarka. Tu mamy dwie, tu dwie, tu jedna, tu jedna, tu dwie i tam mamy dwie. I problem polega na tym, że wkręty można wkręcić grubo. Nie wiadomo, jak to grubo trzeba wkręcić. Ale biorąc pod uwagę, jak tu wchodzi, to żeby nie przewiercić, a śruba jest bardzo długa, to będę wiercił, wkręcał na tyle, żeby zatrzymało się na tym. Głębiej nie. Głębiej nie będę wkręcał, tylko tak, żeby główka zatrzymała się na tym. Bo inaczej jak wkręcę głębiej, to boję się, że się przewiercę po prostu na wylot. No. Także, dobra, bierzemy się za wiercenie. No i słuchajcie, zacząłem wkręcać i zacząłem wkręcać tak na taką grubość, żeby o, tak to było, bo boję się, że przewiercę się na wylot. Także na taką. Tutaj niestety jest trudny dostęp i użyłem wkrętarki ogólnie i posłużę się tutaj jeszcze moją kochaną, wydłużoną końcówką od mojego śrubokręcika Xiaomi. Bardzo fajny śrubokręt, super sprawa. I spróbujemy tu, bo tu niestety jest ciężki dostęp, ale śrubokrętem bym się zarypał. Od razu mówię, że byłoby masakrycznie. Także wkrętarka i delikatnie. Lecimy dalej. Następny etap. Będziemy tutaj już przykręcać. To jest przykręcane na śruby i to też jest na dwie śruby tam przykręcane. Takie już na stałe. Także musimy się teraz dobrze zastanowić, jak to wszystko przykręcić, żeby to było w dobrym miejscu, ponieważ ten kabel od regulacji jest krótki. Więc musimy to ustawić tak dobrze, żeby nam tutaj wszystkie wtyczki, że tak powiem, weszły. Bo inaczej potem będziemy mieli problem podłączyć. O ile te wtyczki, wszystkie te wtyczki są długie, długie kable dosyć, tyle to jest króciutkie, więc pierw to zamocuję, a potem to zamocuję, żeby mieć to wszystko ładnie, równo ustawione, że tak powiem. Taka mała uwaga i update. Te śruby osobiście najbardziej polecam przykręcać zwykłym śrubokrętem, żeby to zrobić dokładnie, dobrze, równiutko, nie używać wkrętarki, tylko śrubokręta.
Dobra, następna rzecz, jaką już przykręcamy, już jesteśmy blisko końca, to przesłony na takie małe śrubeczki, takie. I tu mamy jedną przesłonę, tutaj drugą, przykręcimy. No i potem zajmiemy się cable management. I już jesteśmy coraz bliżej końca. No, pokażę Wam teraz, jak dałem tutaj, przykleiłem tą podkładkę jedną, cable i kabel zasilający idzie w ten sposób, że tutaj zakręcę zasilniczkiem osłoną i potem sobie już będzie tu leciał z tyłu, bo tu jest tył obudowy. Zostały jeszcze dwie naklejki, nie chcę ich na razie naklejać. Jeśli kabel byłby z drugiej strony, myślałem, że pewnie jeden bym dał w ten sposób, a nawet nie on w ten, żeby tutaj leciał sobie, że tak powiem, swobodnie listewką, a potem żeby zakręcał i tu z tyłu następny się podłączy ten. Ale na razie tego nie robię, bo jeszcze nie wiem, czy będzie to potrzebne, więc na razie zostawiam tak jak jest, ale może jeszcze podłączę. Także no, będziemy teraz stawiać i zobaczymy, jak będzie to wyglądać. Jeszcze przed zakładaniem zauważyłem, że stópki są w małym zakresie regulowane, także można je trochę regulować, ale ogólnie tutaj poziom i tak jest utrzymany, więc jest szczelina jeszcze spora, więc nie jest to wymagane, ale można troszkę, jakby była podłoga krzywa. No i blat jest w końcu skręcony. Mała też aktualizacja, bo była tam taka mała wada, ale muszę bardzo pochwalić firmę, ten Elzap, że naprawdę dosłownie wymienili blat w ciągu paru dni, dosłownie od razu praktycznie, bo miał tam małą skazę, a teraz jest idealny, już skręcony i no i co? I regulacja elektryczna. Chodzi, chodzi. O, można obniżać. No i elegancko. No i cały blat skręcony. Także tak to wyglądało skręcanie całego biurka Elzap, firmy Elzap, i to jest model, z tego co pamiętam, e-move e-100. Tak, no, także jeszcze raz muszę pochwalić firmę, że bardzo szybko zareagowali na reklamację. Momentalnie przysłali drugi blat. Jest teraz naprawdę klasa, elegancko, ładnie to wygląda po prostu. No to do zobaczenia. Hejka!